Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest wtorek, 28 marca 2023 roku. Słońce wzejdzie o 6:29, a zajdzie o 19:10. Imieniny obchodzą Aniela, Jan i Sykstus, solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień doceniania chwastów. Motto na dziś? Nie ma nic w umyśle, czego nie byłoby przedtem w zmysłach. Tomasz z Akwinu. 104. wydanie codziennika motywacyjnego. Zaczynamy. Zdaj sobie sprawę, że wszystko, co dzieje się poza twoją świadomością, wpływa na twoje decyzje, wpływa na twoje życie. Czy wiesz, że twoja świadomość to tylko wierzchołek góry lodowej? To, co dzieje się pod powierzchnią twojej świadomości, jest równie istotne, jeśli chodzi o kształtowanie twoich decyzji, postaw, zachowań. Nie wiem, czy wiesz, ale naukowcy coraz częściej dowodzą, że nieświadome procesy mają kolosalny wpływ na twoje całe życie. Zatem, jak działa twoja nieświadomość? Twoja nieświadomość to złożony proces przetwarzania informacji, które do ciebie docierają z zewnątrz, z całego świata. I nie ma to znaczenia, czy to jest komunikacja werbalna jakichś twoich znajomych i wszystkich tych, których spotykasz, czy to są triggery z radia, z telewizji, z internetu, czy to są jakieś inne odgłosy, które gdzieś tam pukają, stukają. One cały czas kodowane są przez twój nieświadomy umysł. Kodowane, pomimo tego, że nie odbierasz ich na poziomie świadomym, a nawet jak je odbierasz, to je po prostu filtrujesz. Mają one dostęp cały czas do tego twojego obszaru ludzkiej egzystencji, gdzie zostają zapisane. Twój mózg cały czas analizuje te informacje, aby przewidywać, aby reagować, aby uczyć się, aby móc podejmować decyzje. I teraz zauważ jeden paradoks w tym całym wydarzeniu, jakim jest twój nieświadomy umysł. Każdego dnia, spotykając swoich znajomych, szefa, oglądając telewizję, czytając internet, rozmawiając z kimś, twój nieświadomy umysł, i nie mówimy tutaj o podświadomości, cały czas przemiela wszystko to, co do ciebie trafia. Cały czas rejestruje. Jedne rzeczy są wypychane, wydalane, drugie zaś są kotwiczone w twojej podświadomości. Nie wiem, czy wiesz, ale twój nieświadomy umysł ma ogromne, ale to ogromne znaczenie w podejmowaniu decyzji, we wpływaniu na procesy decyzyjne, te, które odpalasz w swoim życiu. I nie ma znaczenia, czego dotyczy ten proces. Czy zakupu lodów, czy butów, czy czegoś, co ci się podoba, czy czegoś, co ci się nie podoba. To właśnie on decyduje w większości przypadków o tym, jak się czujesz, jak działasz, jak funkcjonujesz, w jakim jesteś nastroju.
W psychologii z angielska nazywa się to priming. Informacje, które docierają do ciebie, tworzą jakieś modele, tworzą jakieś wyobrażenia. I teraz, jeśli ktoś mówi do ciebie fajnie, mówi do ciebie dobrze i ty po tych słowach czujesz się dobrze, jesteś doceniona, doceniany, to jest super. Ale zauważ, że często zdarza się tak, że twoje otoczenie, rodzice, środowisko, nauczyciele wpychają ci słowa typu jesteś nieukiem, jesteś debilem, nic się nie uda, nic nie wyjdzie i tak dalej. I wiele osób nauczyło się ignorować te komunikaty na poziomie świadomym. Ale nic z tego, że oni ignorują to na poziomie świadomym, jak te wszystkie słowa, jak te wszystkie modele tworzą kotwicę w twoim umyśle, w twoim podświadomym umyśle. I pomimo tego, że odebrane zostały werbalnie, przefiltrowane przez ciebie i nawet odrzucone, zakotwiczyły tam na stałe. One będą odpalały za każdym razem, kiedy zepną się modele. Czyli jeśli będzie jakaś sytuacja taka, która wyzwoli ten trigger natychmiast w twoim świadomym umyśle, odpali sytuacja, że nie, że nie chcesz, że nie zdążysz, nie dasz rady i tak dalej. I to nie jest zależne od ciebie. Tak zostałaś albo zostałeś zaprogramowany. W pracy z usuwaniem takich przekonań pomaga medytacja dynamiczna, do której namawiam cię chyba już w zylion 11 podcaście Mediteusz Light czy codzienniku motywacyjnym. Za pomocą medytacji dynamicznej, wizualizacji, programowania umysłu, jakkolwiek byś tego nie nazwała, możesz takie modele usuwać. Ale od ciebie zależy, jak ten proces będzie przebiegał. Jeżeli będziesz zaangażowana i nie będziesz odpalała autosabotażu, o którym było mówione kilka odcinków temu, to masz duże szanse na usunięcie tego modelu. Jest jeszcze jeden ciekawy model, który nazywa się uproszczoną regułą. I tych uproszczonych reguł używasz, aby podejmować decyzje w sytuacjach niepewności, kiedy nie jesteś czegoś pewna albo czegoś pewien, kiedy masz wahanie. I często są używane w sposób błędny, dlatego że twoja nieświadomość przekształca informacje w sposób zniekształcony. I dostajesz złe wyobrażenie o czymś. Rozumiesz? Na przykład chcesz rozpocząć biznes i w twojej głowie cały czas ktoś ci wkładał, że się nie uda, że nie wyjdzie, że i tak dalej, i tak dalej. Znasz to wszystko. I nawet na poziomie świadomym masz bardzo wielką ochotę na zrobienie tego biznesu, wejścia w ten projekt, wiesz, jak to ma działać i tak dalej, i tak dalej. Ale właśnie przez twoją podświadomość, przez twój umysł nieświadomy zostaje tak przefiltrowana ta informacja, ten cały przelot, że zaczynasz podejmować decyzje na podstawie zniekształcenia. A wiesz dlaczego? Dlatego, że ten biznes, ta sytuacja, ten model jeszcze nie odpalił, jego nie ma, więc nie możesz go ocenić na poziomie świadomym. Wszystko, co w tym momencie decyduje o powodzeniu lub niepowodzeniu, o rozpoczęciu lub nierozpoczęciu tegoż, Jest wyłącznie twoją imaginacją. Jest zniekształconą informacją, która została zbudowana przez twój umysł na podstawie błędnych wyobrażeń, na podstawie niepewności, na podstawie kotwic i wszystkich tych rzeczy, które naprawdę 99% ludzkości na Ziemi dojeżdżają każdego dnia. Opowiem ci jeszcze o jednej zdolności ludzkiego umysłu, którą możesz wykorzystywać dla swoich dobrostanów. Ale ta umiejętność jest błogosławieństwem i przekleństwem zarazem. Wszystko zależy od tego, w jakiej formie zostanie wprowadzona do twojego umysłu, przez twój nieświadomy umysł i odpalana potem. Mówię tutaj o kotwiczeniu stanów emocjonalnych. Metoda ta jest wykorzystywana w NLP. Lata temu zauważono, że ludzie podczas jakichś zdarzeń, sytuacji, jeżeli otrzymają jakiś trigger, potrafią zapamiętać daną sytuację i emocję, która panowała w danej sytuacji, zdarzeniu. I dzięki temu triggerowi odpalać tenże odczucie, ten stan na zawołanie. Podam ci pewien przykład. Na przykład będzie to drastyczny przykład, od razu uwaga, uwaga, ale robię to celowo, żeby podziałać na twoją wyobraźnię. Jedziesz rowerem, przewracasz się i łamiesz nogę. W momencie złamania nogi, tego wywrócenia i tego całego disasteru, który się wydarzył z udziałem roweru i twojego nieudolnego cyklizmu, dociera do twoich nozdrzy zapach kwiatów. On jest na tyle intensywny, że go zapamiętujesz. I teraz za każdym razem prawdopodobnie wydarzy się tak, że czując tenże zapach, nawet jak już noga będzie zrośnięta, zapomnisz o całym temacie, za każdym razem w twoim umyśle będzie działał właśnie ten obraz, albo nawet odczucie bólu. Dobre kotwiczenie stanów emocjonalnych NLP propaguje w następujący sposób. W delikatnym hipnotycznym transie należy zwizualizować sobie jakąś sytuację, jakąś dobrą dla ciebie rzecz, albo przywołać wspomnienie, w którym czułaś się po prostu dobrze. Wyobraź sobie, że był taki egzamin, który weszłaś albo wszedłeś i zdałaś na pstryknięcie palcami. Dosłownie wchodzisz, dostajesz 3 pytania, odpowiadasz bardzo dobry, zaliczone, do widzenia. Ten stan emocjonalny być może z czymś się kojarzy, więc wywołaj go sobie w umyśle i spróbuj zakotwiczyć, jeżeli będziesz miała te same odczucia, kiedy wtedy miałaś, jak zdawałaś, otrzymywałaś ocenę bardzo dobrą z tego egzaminu. Może to być zaciśnięcie pięśni, może to być pstryknięcie palcami, podrapanie się w ucho. Nie ma to żadnego znaczenia. Chodzi o to, aby nauczyć swój nieświadomy umysł tego, żeby odpalał ten stan emocjonalny za każdym razem, kiedy tego będziesz chciała albo chciał. Wyobraź sobie sytuację biznesową. Masz zakotwiczoną pewność siebie. Wchodzisz na jakąś rozmowę biznesową, gdzie na stole strzelam leży 3 miliony złotych. Grasz o duży kontrakt, ale jest jakieś wahanie, jest jakaś niepewność. I wyobraź sobie, co wydarzyć się może w twojej przestrzeni dzięki twojemu nieświadomemu, a zarazem świadomemu, połączonemu umysłowi, kiedy odpalisz stan pewności siebie. Rozumiesz? Tak samo jest z zakochaniem, tak samo jest z milionem różnych innych odczuć, które mają ludzie.
Wystarczy, że je zakotwiczysz i będziesz mogła odpalać albo mógł je odpalać na zawołanie. Ale musisz zwracać baczną uwagę, bo bardzo, ale to bardzo wiele osób kotwiczy sobie negatywne stany emocjonalne. I to jest dramat. Nie wiem, czy znasz, bo ja mam takich przypadków kilkanaście. Załóżmy lasek, które zostały, albo kobiet, które zostały rzucone, zdradzone na jakiejś, nie wiem, strzelam, dyskotece. I triggerem tego całego zdarzenia jest jakiś utwór muzyczny, albo wręcz odwrotnie. Ktoś się zakochał w kimś, słysząc jakąś piosenkę i potem przez całe lata, przez całe dziesięciolecia, w momencie, kiedy w radiu, w telewizji, w internecie gdzieś tam usłyszą daną melodię, stan odpala. Dokładnie tak działa odpalanie kotwic. Więc namawiam cię do tego, żebyś kotwiczyła stany, ale zwracała też baczną uwagę na to, jak działa twój nieświadomy umysł, co może wykręcić ci w życiu przez wszystkie te kotwice, przez wszystkie te informacje, które zostają do niego wrzucone. Dziewczynki i chłopcy, mediteuszki i mediteusze, słuchacze i słuchawki, dziękuję wszystkim kawowiczom i kłaniam się do samej ziemi. Wszystkim tym, którzy piszą maile, wszystkim tym, którzy piszą na Telegramie, na Instagramie, na Facebooku. Kłaniam się wam nisko do samej ziemi, a kawowiczom w ogóle naprawdę niesamowicie jestem wdzięczny. Nawet nie macie pojęcia, co się wydarza ostatnimi czasy na buycoffee.to/mediteusz. Ja jestem w szoku. Program Totalnej Zmiany cały czas wysyłany jest do was. Dziękuję bardzo za cierpliwość, bo zmienialiśmy autoresponder. Działa już bez zarzutów z tego, co dochodzi do moich uszu, od moich współpracowników, czy bezpośrednio od was. Dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze. Słyszymy się jutro o 6 rano. Tymczasem życzę wam pięknego, cudownego dnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.